W Polsce za kilka dni beatyfikacja kardynała Wyszyńskiego i matki Elżbiety Róży Czackiej. Chciałbym parę słów powiedzieć o matce Czackiej, założycielce Zgromadzenia Franciszkanek Służebnic Krzyża, główne dzieło Lasek. Jest taka książka napisana przed wielu laty przez Tadeusza Mazowieckiego, która nazywa się Ludzie Lasek. Książka, która poprzez mozaikę wypowiedzi i mozaikę ludzi, którzy z Laskami byli związani, pokazuje różnobarwność, a właściwie wielobarwność środowiska, które jest jednym z najważniejszych środowisk polskiego kościoła, polskiego katolicyzmu. Olbrzymia otwartość w okresie międzywojennym to zasługa księdza Korniłowicza i Matki Czackiej, umiejących zgromadzić ludzi polskiej inteligencji, o których można powiedzieć, że byli poszukujący, jak na przykład Jerzy Libert, ale wielu ludzi również pochodzenia żydowskiego, którzy odnaleźli się w tym otwartym, ekumenicznym, pełnym dialogu kościele, który grupował się i grupuje się w tej drewnianej kaplicy w Laskach. Matka Czacka, pochodząca z wielkiego rodu arystokratycznego, w młodym wieku spadła z konia, straciła wzrok i zobaczyła, że właśnie zobaczyła, to ten język nas widzących, doświadczyła utraty wzroku i nagle doświadczyła, że takich ludzi jest bardzo wiele. Stworzyła zakład opieki nad ociemniałymi, stworzyła specjalne zgromadzenie zakonne i przez te kilka, kilkanaście pokoleń to miejsce przyciąga, jak się mówi, osoby, które są niewidome, ale które potrafią patrzeć głębiej, patrzeć na ludzkie serce, patrzeć i doświadczać Pana Boga. Ta książka, o której wspominałem, Tadeusza Mazowieckiego, Ludzie Lasek, ona przybliża nam Matkę Czacką, ale poprzez doświadczenie ludzi, którzy w Laskach znaleźli swój dom, swój dom duchowy, swój dom religijny. Sam prowadziłem wiele razy rekolekcje, czy to w Laskach, czy w Żułowie, czy w Sobieszewie i sam bardzo dużo czerpię z tego doświadczenia, tego kościoła, tej wspólnoty i, jak można powiedzieć, duchowych córek i synów właśnie matki Elżbiety Czackiej.